Prowadzenia się Fagaty e, jako rozmówcę wykorzystałeś Nitrozyniaka, tego y, Górskiego?
Tak, bo on też robi w komentarii, więc nim...
Ale i on, on się, on się miał czelność wypowiadać na temat zachowań tej Fagaty?
Tak.
Bardzo aktualna sprawa, to fajnie, to skoro tutaj wprowadzi...
Słucham. No wiedziałem, że to zadziała.
Nie, no skoro wprowadziłeś, e, można zbliżenie?
<laughs>
Bo i to ja nie będę nic komentował. Bardzo aktualna sprawa, bo byliśmy w wątku e, e, lizania rosyjskiej ręki i tak.
Okej, jestem ciekawy. Mhm. Tak, chciałem właśnie też o tym...
Dobrze, proszę bardzo, proszę bardzo.
E, zbliżenie na telefon Jacka poproszę.
Wojna przesyła dziewięć złotych i siedemdziesiąt pięć groszy.
Do mikrofonu jakoś.
Wojska Rosji wkroczyły na teren Ukrainy. Co o tym myślisz?
Sicarios.
Dojdzie to do nas.
Oby tak.
Jeszcze coś? Pytanie brzmiało od jego widza. Wojska Rosji, czy to był dzień agresji? Wojska Rosji wkroczyły na, ter- na tereny Ukrainy. Odpowiada Siergiej, odpowiada Siergiej, Siergiej Nitrozyniak.
Oby tak.
Oby tak. Jeszcze coś? Tu nie wymaga, to, nie, to nie wymaga komentarza. Jeszcze coś? I chcesz mi powiedzieć, że, że nie działa w Polsce ruska agentura?
Mikołaj, co? To twierdzisz, że Siergiej jest yy, agentem rosyjskim.
Ale nie, nie bądźmy naiwni. Mówisz o polaryzacji i, i naprawdę skupiamy się na tym, że, że dziewczyna się tam bawiła dobrze z chłopakiem albo inaczej, on się bawił dobrze z nią.
Czyli uważasz to, co robi...
Ale nie ma skali.
Se... Ale poczekaj, to zadam ci pytanie.
I mówisz o... Nie można zestawiać tych dwóch spraw, a jeszcze bierzesz te, takiego typa, który mówi oby tak.
Uważasz... Uwa... Ale mi...
On życzy śmierci, a jakby, a jakby ci Rosjanie tu weszli i zamordowali kogoś z twojej najbliższej rodziny. Na pewno masz kogoś, kogo kochasz. To też byś się podpisał pod tym, co on powiedział, oby tak?
Ale tu się nikt nie podpisuje. Ani ja się nie podpisałem, ani Mikołaj się potem nie podpisał.
No właśnie, ale bierzesz go na rozmówcę, bierzesz go na rozmówcę, na moralizatora dotyczącego sprawy, on się wypowiada, on się wypowiada na temat, kto się jak prowadzi.
Ja uważam, że z ludźmi warto rozmawiać, nawet nieważne, jakie by mieli poglądy.
A co pan sądzi o nitro, nitrozyniaku?
Ale wiesz, to, to, to byś, to byś, to, to, to jest tak, jakbyś wziął y, Trynkiewicza y, na rozmówcę odnośnie molestowania dzieci. Nitrozyniak jest takim rozmówcą do spraw moralizatorskich, jak Trynkiewicz odnośnie wątku pedofilskiego. No.
Czy uważam, że teraz za grubo trochę powiedziałeś z tym porównaniem, ale właśnie.
Ale jak, za grubo? Typ mówi oby tak.
No porównujesz go w tym momencie do Trynkiewicza, który krzywdził dzieci i realnie zostało to udowodnione.
Typ pyta się go widz. Pyta, pyta się
On tylko coś powiedział.
tylko? Jego słuchają miliony.
Tylko i aż, ale nie wykonał, posłuchaj, nie wykonał żadnego czynu, który skrzywdził kogoś.
I teraz śmiejmy się. O nie, no super, zaje... super, super żart. Ale ma za sobą miliony. Ale miliony jego widzów są zapatrzone w niego zero-jedynkowo. Te dzieciaki mają papkę z mózgu. Ich idol mówi oby tak. Aha, a to fajnie. A to czy ja jestem Rosjaninem, czy Polakiem? Ja jestem kosmopolitą. A w ogóle to... Kim ja? A w ogóle to gdzie? Ja jestem Polak? A co to jestem Polak? No to dał im wykład, co to jest Polak.
Dobrze.
Czy wejdą tu rosyjskie wojska? Oby tak. Jego widz się pyta z nadzieją, że dostanie odpowiedź na pewno inną. Nie no, co ty? Nie, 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 no broń, broń.
Okej, żeby była jasność. Ja pod tymi, ja uważam...
Jakby była odpowiedź, bym złego słowa nie powiedział, jakby była odpowiedź, nie no, brońmy, brońmy, brońmy Polski, ale brońmy też Ukrainy, jakby z tego wybrnął. A co, a wiesz co on powiedział? On to powiedział z wewnątrz, z trzewi, oby tak. To jest typ, który nienawidzi Polski. I tutaj robi pieniądze. Obrzydliwość. I ty z nim rozmawiasz na tematy, na tematy kto, jaka, jaka dziewczyna się prowadzi. Banalizujecie. Banalizujecie. Bardzo ważne tematy. Ten typ powinien być wyłączony, wymieciony ze strefy jakiegokolwiek wpływu w internetu, cokolwiek. Mówicie, że jakiś gość góral został zbanowany i mówicie, że to jest obrzydliwość. Obrzydliwość. A lżenie na, na, na narodu polskiego to co to jest? Obrzydliwość czy nie? I to w sytuacji wojennej.
Okej. Jacek, ja rozumiem twoje wzburzenie. Również uważam, że Nitrozyniak nie zachował tam się dobrze. Uważam, że zachował się źle, mówiąc coś takiego. Natomiast on zawsze, i jego widzowie to rozumieją, mówi coś w konwencji żartu.
Żartu. To ja ci, ja ci, to ja ci puszczę drugi żart.
On się tym broni. Dobrze.
Żartu. Nie będę komentował.
Tak jak ci, ja ci powiedziałem, jak on się broni.
Mieszkam za granicą, mieszkam w Breslau. Polaki powinny, kurwa, szanować tutaj pana z zagranicy.
Jeszcze coś?
No widzisz, ja widzę gościa grającego w Lola, który po prostu sobie mówi...
Żartuję sobie, że mieszka w Breslau. Aha, to do linii Wisły będzie, będą Niemcy, a, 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 a do, od wschodu ma, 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 być, ma, ma, być, ma być ruski mir.
Ja, Okej, dobrze, dobrze, Jacek. Żeby była jasność, uważam, że Nitrozyniak powinien się od takich żartów pohamować, natomiast to jest jego, to jest jego tłumaczenie, że to są, ale to są jego, to jest jego tłumaczenie, że to są żarty.
Najgorsze, że to nie jest żart. To nie jest żart.
Skąd wiesz, czy on wtedy żartował? Byłeś, byłeś w jego śro-, jakby w, w jego umyśle, że wiesz, że to nie był żart?
A Trynkiewicz się tłumaczył przed sądem, że on tak musiał, siła wyższa. A Nitro się tłumaczy, że to był żart. Jaki żart?
Ale porównujesz teraz krzywdzenie dzieci do tego, że Nitrozyniak grając w Lola coś sobie powiedział.
Weszliśmy na bardzo poważne tematy. Zaczepiłeś temat polskiej racji stanu. Tak, uważam, że takich agentów wpływu nie powinno być w polskiej, w polskiej strefie publicznej.
Czyli co z Nitrozyniakiem powinniśmy teraz zrobić? Wyrzucić go z federacji, z Polski?
Powinny dzieciaki, nie, powinny, dzie- mówię, nie, chwila. Refleksja wśród dzieciaków bądź rodziców tych dzieci, które są zapatrzone w takiego typa obrzydliwego zero-jedynkowo. I to nie był żart.
Dobrze, a Mikołaj, co ty właśnie o tym sądzisz? E, czy uważasz, że to, co mówi...
Biorąc pod uwagę jego, którym się chwali, niemiecko-rosyjskie pochodzenie, uważam, że to nie był żart.
To zaraz do tego przejdziemy, bo też z nim o tym gadałem. E, co ty uważasz, że Nitrozyniak jednak ma taką konwencję, czy jednak faktycznie, tak jak mówi Jacek, jest to rosyjska agentura?
Nie, Nitrowi się często odkleja, jak chodzi o jakieś teksty, nawet niedawno była dosyć głośna afera, jak chodzi o jego tekst tam z gwałtem bodajże, jakoś w żart obrócił czy coś takiego i to
Mhm.
Że matkę ci zgwałcę, tak, tak, tak.
dosyć... Nie, nie, to, to,
Było, było, było.
Nie, to było co
Nie, ale było
nie, to coś...
zrobisz?
wcześniej też do typa, ja mam to wszystko, mam, jestem dobrze przygotowany, tak, tak,
Przygotowujesz się na nich.
No, no, no coś w tym stylu, więc on często palnie coś tak w ogóle bez żadnego namysłu i to jest kompletna głupota, tak jak na przykład tutaj z tym najazdem na Ukrainę.
tak, tak, tak.
Czy to jest konwencja?
No poniekąd tak, no ale no według mnie no z takich rzeczy to no nie za bardzo. Ja bym na przykład chciał bardzo Cage'a zobaczyć z panem Jackiem i Nitrem.
Wystraszył się.
I tak się składa, że ja jestem druidem, potrafię robić magiczne zaklęcia.
Nie, nie podjął. Nie podjął, a nie podjął tematu. Zadeklarował się publicznie.
Utewores Nitro, jesteś na linii. Słuchamy.
No siema, no nie wiem, wy do mnie zadzwoniliście, to zapraszam do pytań.
A to Fame musiał zadzwonić. Przysłuchujesz się tutaj, co pan Jacek, po, Jacek powiedział?
No są osoby ciekawsze do słuchania niż Jacek Murański.
Yy, to może wprost, jakby mamy pierwszy, nie wiem czy to pierwszy raz, możliwość, żebyście się skonfrontowali. To powtórz swoje zarzuty do Nitrozyniaka tak, żeby on mógł odpowiedzieć.
No, to musiałbym puszczać jeszcze raz te, te materiały, które, no nie chcę tutaj widza zanudzać. Dobra, ty znasz.
No, chodzi o to, że tam mówiłeś, że właśnie mieszkasz w Breslau i że na, na Donata, czy co sądzisz o tym, gdyby chyba wojska rosyjskie wkroczyły do Polski, to powiedziałeś oby tak.
Aha, czyli Jacek Murański kolejny raz posłużył się jakimś wyrywkiem dwusekundowym, czy trwało to chociaż dłużej?
No, z pięć.
No właśnie, no właśnie. Czyli kolejny raz. No ogólnie tak, bo to moje stanowisko jest takie, że może czas, który tam Jacek Murański poświęca na wizji, żeby wytłumaczył, co zrobił dla Ukraińców podczas tej wojny, poza zdobywaniem atencji na konferencjach. Nie wiem, może pojechał pomóc, może zebrał jakąś paczkę, może zrobił...
A to jest ciekawe, bo podobno szalony reporter tam dużo pomaga, mimo wszystko, że odwalił tą akcję.
Podobno, podobno.
Ale to nawet nie o to chodzi, bo Jacek Murański to jest osoba, która y, codziennie sobie mordę wyciera y, ludziom, którzy są w wojnie.
Ale słyszę roztrzęsiony głosik, to bardzo, bardzo dobrze, czyli wrażenie wywarło, więc nie udawaj, nie udawaj chłopcze, że nie słuchałeś, bo przysłuchiwałeś się z ogromnym zainteresowaniem, a słyszę roztrzęsiony mocno, mocno tam pieluszki pewnie są już założone, mocno roztrzęsiony głosik.
Nie, wiesz co? Nie mów do mnie, chłopcze, kurwa, łysy chuju.
I trochę inaczej cię widziałem na tych streamach, tam jesteś taki apodyktyczny, tak rządzisz, tam tak wyzywasz.
Wiesz co, powiem ci... Dobra, nie przerywaj mi.
Tutaj masz mocno rozdygotany głosik, chłopcze.
Ale dobrze, to pozwólmy, żeby Nitro się wytłumaczył.
No w przeciwieństwie do ciebie, zamiast kompromitować rodzinę na żywo, ja właśnie pływałem w Barcelonie w, bas- w basenie.
Konkretnie, pustosłowie, kompromitować. Dobra, konkretnie, y, użyłeś takiego sformułowania, ja nie bez powodu, bo ja, ja jestem cierpliwy jak sem, co wiele, wielokrotnie podkreślam. E, ty się pochwaliłeś, ty się pochwaliłeś, że zarabiasz osiemdziesiąt tysięcy na YouTubie miesięcznie.
Kurwa, stary, ty jesteś, ty jesteś łysym farmazonem, który na podstawie robienia krzywdy wszystkim dookoła.
Więc teraz tak, bo oczywiście, oczywiście, że to jest bardzo ważna informacja w kontekście tego, co cię czeka, bo ja też zapowiedziałem, że po tym twoim materiale, który, który, na mnie, który na mnie opublikowałeś, ale to jest kwestia biznesowa, bo to się moi wspólnicy o to upomnieli.
Będziesz pozywał Nitrozyniaka? Okej.
Powiedzia, powiedziałeś, konkretnie cytuję, i to nieważne, czy to ma pięć sekund, czy dziesięć, Murański wobec milionów swoich widzów. Murański, oddaj ludziom pieniądze we Wrocławiu. Na to zareagowałem nie, nie tyle ja, co moi wspólnicy. I e, Niejako zobligowali mnie do tego, aby tę sprawę upublicznić. Więc powiem, ja odpowiedziałem i teraz powtarzam ci to jeszcze raz. Masz trzy wyjścia. Albo ujawnisz, e, o, jaki, o jakie posądzasz mnie niegodziwości konkretnie, albo przeprosisz, albo zapłacisz. Nie ma, nie ma czwartego wyjścia. Więc konkretnie, kogo miałeś na myśli, e, mówiąc, że Murański oddaj ludziom pieniądze we Wrocławiu?
Oczywiście, że jest czwarte wyjście. Twój syn Mateusz Murański w momencie, kiedy mieszkał we Wrocławiu i prowadziła go pewna osoba, u której ty też kiedyś byłeś na wlewach, nie rozliczył się z nim. Coś jeszcze chcesz powiedzieć?
Wlewy, czyli te kroplówki.
Tak.
Słuchaj, po pierwsze, mówiłeś to o Jacku Murańskim. Powiedziałeś, było, było
No ale właśnie powiedział, że ty też podobno korzystałeś z tego.
ja korzystałem, to jest jakiś, jakiś, jakiś bezsens, nie, w ogóle to jest jakaś bzdura.
No powiedział, że Mateusz korzystał i że ty też tam podobno.
W tej chwili chłopak coś tutaj, coś tutaj podrzuca, o wlewach mówisz, nadajesz, po, po pierwsze jest to nieprawda, co do zasady, żeby było jasne. E, konkret. Konkret. To będziesz miał okazję to wyjaśnić, bo to są poważne sprawy, które rzutują też na e, sytuację firmy, gdzie jestem zaangażowany. Więc będziesz miał to okazję wyjaśnić. Dobrze zarabiasz, to bardzo dobrze, to jest bardzo, to jest bardzo dobra wiadomość.
A to jest jakaś firma stand-uperska, gdzie kurwa na co dzień się pogrążacie na żywo?
Będziesz, więc po pierwsze, chłopcze, po pierwsze, chłopcze, kłamiesz.
Jeszcze raz?
Teraz, teraz jakąś, teraz jakąś, teraz jakiś banał przypisujesz do poważ, bardzo poważnych zarzutów
Nie mów kurwa do mnie chłopcze, łysy cwelu, bo ja kurwa nie jestem twoim dzieckiem. Jak, jak się tak, jak się
No tak, ale chłopaki,
natury biznesowej.
przyzwyczaiłeś, żeby tak mówić do ludzi, to kurwo źle
bo ja nic nie słyszę.
Chłopczyku, po pierwsze kłamiesz, po drugie bardzo, do bardzo poważnych zarzutów upublicznionych w milionach odsłon, przy, jak, jak, jakiegoś banalnego, nieprawdziwego zresztą przykładu używasz.
trafiłeś. Powtarzam jeszcze raz, łysa kurwo, nie, o, nie, nie mów tak do mnie.
Po, drugie, po trzecie w końcu e, mówiłeś o Jacku Murańskim, więc też Jacek Murański, e, pomijając to, że ten pierwszy, pierwszy wątek jest nieprawdziwy, Jacek Murański też komuś nie zapłacił czegoś we Wrocławiu?
Dobrze, ale bo nie...
Ogólnie stary, tak mocno krzyczysz, kurwa, że nawet nie rozumiem. Postaraj, postaraj się troszkę opanować.
Ty wszystko rozumiesz,
Łyknij sobie,
Dobra, ja będę wam... Ja będę
Siergiej, ty wszystko
łyknij sobie,
tłumaczem.
rozumiesz.
kurwa, jakiś Adderall na A D H D i dopiero wtedy, kurwa, powtórz to, co
Ty wsio понимаешь,
Jacek
chciałeś powiedzieć.
Siergiej.
pyta, czy to jeśli chodzi o te wlewy, to ch- tylko Mateusz twierdzi, że nie zapłacił, czy Jacek też nie zapłacił temu chłopowi od wlewów?
No to chyba oni powinni wiedzieć, komu nie zapłacili. Wiem, że jest dług.
To...
Dwóch, tak?
Dług jest.
Dług.
A, jest dług.
Dług.
No, że macie dług u gościa od wlewów.
No, brednia, no brednia, kompletna brednia.
Twierdzi, że brałem. Dobra, a teraz Nitrozyniak powiedział, żebyś e, nie nazywał go chłopcem, bo to, to jest dorosły chłop, ma już dzieci, e, jest zaręczony. E, dlaczego nazywasz go chłopcem? Bo chłopcem to jest tak, wiesz.
Bo jest taki rozdygotany chłopiec w takich krótkich spodenkach, rozdygotany przez emocjonalnie przez, przed tym swoim komputerem, tam, tam się puszy, tam wyzywa, tam życzy właśnie, tam e, lży tych swoich rozmówców.
E,
Jednemu będzie, jednemu będzie gwałcił matkę, e, drugiemu, ale ja mówię o konkretach, ja mówię o faktach.
Ale teraz mówisz, teraz mówisz o mnie, czy mówisz o sobie? Bo robisz w stu procentach to, o czym mówisz w tym momencie.
E, kogo, kogo ja lżę? Mówię, ja mówię o konkretach. A na żywo to jest taka rozdygotana galaretka, tam pampersy wystają. W tej chwili też słyszę głosik mocno rozedrgany. Słabiutki jesteś, chłopczyku, bardzo słabiutki jesteś. Ja powiem ci więcej.
No nie wiem, możesz w końcu zakończyć te twoje żenujące przedstawienie, spakować swoje kredki.
Ja, ja powiem ci więcej. Ja powiem ci więcej. Siergiej, Siergiej, ciebie już nie ma.
Czy to groźba?
Biznesowo ciebie już nie ma, no ale chociaż w sumie ci dobrze życzę, bo upubliczniłeś te zarobki osiemdziesiąt. W Polsce ro, ruski agent wpływu zarabia osiemdziesiąt tysięcy dolarów na tej naiwnej młodzieży.
A to już nie pomawiasz w tym
Ludzie,
Ale
momencie, w tym momencie nie
opamiętajcie się,
poczekaj, ty chcesz go pozwać,
pomawiasz i...
opamiętajcie się.
chcesz go pozwać o to, że yy, yy, powiedział, że twój syn ma dług?
Nie, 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 nie powiedział, że mój syn, powiedział Jacek Murański, powie, rzucił takie hasło.
No dobrze, to twierdzisz...
Jacek Murański, oddaj ludziom pieniądze we Wrocławiu.
Okej, to twierdzisz, że ten pozew będzie na taką sumę, że on go puści z torbami i biznesowo już nie będzie istniał?
Ale to, ale Murański, ty chyba jesteś...
Będzie uzasadniony oczywiście. Ja mu
Czyli
Dobrze, a teraz mam takie
dobrze życzę, nie,
uzasadnisz, że przez to, że
pytanie.
biznesowo mu dobrze życzę.
powiedział, że przez to, że tak powiedział, że masz długi, to ty
Będzie uzasadniony, tak. Konkretne straty na,
Dobra, ale przestanie się,
potraciłeś tysiące, setki
konkret, konkretne
przestaniesz się kurwa
tysięcy.
straty, tak, zweryfikowane straty na wizerunku e, firmy, gdzie jestem wspólnikiem.
wydzierać i dasz mi dojść do głosu?
Tak.
To już przestaniesz się wydzierać?
No.
Można dojść do głosu?
Tak.
Bo to jest właśnie, bo to jest właśnie taka taktyka, kurwa, twoja, że za każdym razem głośniej, kurwa, mocniej, więcej i jak, jacyś ludzie na pewno w to wierzą.
Ale fakty, fakty, chłopcze, fakty, fakty, fakty.
No to fakty są takie, kurwa, że od trzech miesięcy tym straszysz i nic nie robisz, bo ty jesteś, kurwa, stand-uperem, jesteś łysym, kurwa, stand-uperem. Masz sześćdziesiąt lat, masz sześćdziesiąt lat, kurwa, i jedyne co osiągnąłeś to krzyczenie, kurwa, na cage'ach i na konferencjach P M M A, więc
Kogo straszę?
Nie jest, nie jest to dobre dla kampanii, że w programie
gratuluję.
Yy, nie ma...
na żywo takie są oskarżenia, że jesteś łysym stand-uperem, a chciałbyś zostać prezydentem.
Yy, więc po pierwsze, po pierwsze, przygotuj się lepiej, jeżeli o kimś rozmawiasz, bo ty masz lat dwadzieścia osiem, ja mam pięćdziesiąt dwa. Więc do sześćdziesiątki, do sześćdziesiątki, do, do sześćdziesiątki mi jeszcze trochę brakuje.
To przygotuj się lepiej, bo mam lat dwadzieścia siedem, kurwa.
No ale tak jest, mniejsza różnica jest między sześćdziesiąt a pięćdziesiąt dwa, a między dwadzieścia siedem a dwadzieścia osiem.
No dobra, do rzeczy, do rzeczy, Jacek.
No i do rzeczy, no jakie tu zarzuty się pojawiły? No łysy, łysy stand-uper.
No, że tam macie jakieś długi. No, Nitrozyniak twierdzi, że są jakieś tam długi.
No ale no bzdura, no bzdura, no to wiesz, a ja twierdzę Wardęga, że,
Ty twierdzisz, że nie ma.
Kurwa, człowieku, w tym momencie, w tym momencie ile osób to ogląda?
a Wardęga, a ja, a ja równie dobrze można by sformułować zarzut jakiś obrzydliwy, że Wardęga kogoś wczoraj okradł. No czy to jest, polega na prawdzie?
Dobra, rozumiem.
No nie, no, no chłopak bredzi, no bredzi, bo chce wybrnąć jakoś, jakąś sytuację, a co do zasady, mówił, że trzy miesiące czeka, to jeszcze trochę poczekasz, chłopcze, to się musi wszystko odstać.
Nitro, a co sądzisz o tym, że Jacek...
Tań, tańculi, tańc, chłopcze, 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 zamknij buzię i nie pomagaj sobie, to bo ciągle te przecinki używasz K K K, bo masz, wiem, że masz ciężko.
Kurwa, nie mów do mnie chłopcze, ostatni raz do ciebie mówię.
Język polski to jest tobie, dla ciebie nowy język, to nie jest twój język, to nie jest twój e, język e, narodowy, więc rozumiem, że masz, nie masz takiej biegłości w języku
I ty potem mówisz coś o pomawianiu. Mówisz coś teraz o
Pawła...
polskim posługiwania się, ale co do zasady, tańcula czeka już pół roku.
pomawianiu, tak?
Tak działają polskie sądy i to się musi odstać. Musimy też odpowiednio uzasadnić w tym pozwie, ale bardzo dobrą informacją jest, na co zwrócili mi uwagę moi wspólnicy, że chłopak ma bardzo poważne źródła dochodów. Otóż ten, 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 ta ruska onuca zarabia na polskich dzieciakach
Okej, dobra.
Okej, no i właśnie w tym momencie, w tym momencie
osiemdziesiąt
Właśnie
kto kogo
tysięcy dolarów
chciałbym,
pomawia?
miesięcznie.
chciałbym to wyjaśnić, bo tak, e, okej, rozumiem, że pozywasz Nitrozyniaka. Teraz chciałbym wyjaśnić, bo nazywasz go, że on ma w ogóle pochodzenie, że on nie jest Polakiem. Rozmawiałem o tym z Nitrozyniakiem, Nitrozyniak twierdzi, że to jest jakieś w ogóle wymyślone przez ciebie.
Nie, no ja, ja, ja się posłużę dowodami, sam ich dostarczył.
Znaczy twierdzisz, że... Bo, bo...
Dostarczył ich sam, chwalił, tam, mam tutaj te, te dowody, pokażę ci też, bo już nie chcę tu widzów zapóźnić.
Okej, na jakiej podstawie twierdzisz, że to nie jest Polak?
Ponieważ sam się pochwalił swoim rosyjsko-niemieckim pochodzeniem. Babcia, jak Jest z pochodzenia Rosjanką, babcia jest, babcia jest z pochodzenia Rosjanką, a dziadek Niemcem.
Prababcia. Prababcia, no, prababcia.
No to są jego, to są jego słowa. Bo była mowa tam na jednym od, pytania od widza.
I na tej podstawie twierdzi, że to jest rosyjska agentura.
Jak na tej podstawie? No on twierdzi.
Dobra, Jacek.
Ja powtarzam po nim.
Dobra, ale przestaniesz krzyczeć teraz, czy nie?
Chłopcze, mów.
A obecne ziemi Polski do kogo należały przed pierwszą wojną światową?
Ziemie polskie, chłopcze, teraz nie próbuj wybrnąć, powiedziałeś wprost.
No nie, nie, nie próbuj wybrnąć, tylko...
Powiedziałeś wprost. Niemco, żaden Polak przed wojną, przed pierwszą wojną światową nie powiedziałby, by żyjąc pod zaborem niemieckim, że jest Niemcem, a Polak żyjący pod zaborem rosyjskim nie brni w absurd, chłopcze. A Polak żyjący pod zaborem rosyjskim nie powiedziałby, że jest Rosjaninem.
A żyłeś wtedy, czy nie żyłeś? Czy to jest, czy to jest jakaś kolejna... Czy to są jakieś twoje, twoje urojenia?
No nie brni, jesteś, a, jesteś, jesteś infantylnym ignorantem, nie brni, nie brzmi, nie brni w absurd.
A ty jesteś, kurwa, łysym cwelem i co?
Nie ograsz tego absurdem. Nie ograsz tego absurdem.
No dobra, ale nawet jeżeli ma jakieś w, w rodzinie obcokrajowców, czy to
Tu nie ma nic złego, tylko te, to nie ma, co do zasady.
ty go nazywasz rosyjskim agentem?
Nie, ja go nazywam rosyjskim agentem po tym, co powiedział.
A mojego ojca przy okazji nazwałeś, nazwałeś niemieckim psem.
Po, w dniu ataku, w dniu ataku Rosji na Ukrainę, na pytanie widza, czy to dojdzie do Polski, czy ten atak rosyjski, odpowiada oby tak. Nie ma niczego złego, że ktoś ma babcię Rosjankę, a dziadka Niemca.
Ty się troszkę...
No dobrze, to dajmy się mu teraz wytłumaczyć.
Nie ma w tym niczego złego, ale to wiele tłumaczy.
Dobra, okej.
Jeżeli typ o pochodzeniu niemieckim mówi, że,
Będziesz, ale
Dajmy mu odpowiedzieć.
że jest panem z Breslau i Polaczki mają przed nim
będziesz, stary, to teraz jako mantrę powtarzał? Cały
Dajmy mu
klękać,
czas będziesz ten shot,
odpowiedzieć. Jest
to to wiele
ten,
zarzut.
tłumaczy w tym
Super.
będziesz ten shot wyciągnięty z
kontekście.
Tak, jest zarzut.
kontekstu, kurwa, dwusekundowy, będziesz teraz jak mantrę powtarzał.
Chłopcze, mów.
Nie mów do mnie, chłopcze, to po pierwsze, a po drugie będziesz teraz jak mantrę, tak?
Chłopcze, mów. Chłopcze, mów.
Brakuje ci argumentów, jak mantrę będziesz teraz powtarzał, ten będziesz cytował shot dwusekundowy.
Niczego mi nie brakuje. Niczego mi nie brakuje.
Ale daj teraz Nitrozyniakowi powiedzieć.
Więc jakbyś był, więc jakbyś był, więc jakbyś był na tym,
Ty masz problem na twarzy,
Ale daj Nitrozy, zobacz,
więc jakbyś był na tym live'ie, albo
ty masz
Jacek, tobie
zobaczył trochę większy,
problem na twarzy, bo tam
się nie da przerywać.
większy urywek.
ty chyba, chyba się tam często przechadzasz po Parku Południowym, bo coś tam nie możesz zmazać tego, co tam ci zostało po ptakach na twarzy.
To teraz dajesz argumentu, że ma znamię na twarzy.
Ja? Ja?
No właśnie taki jest Jacek Murański, pomówić odnośnie pochodzenia. Yy, no ale chuj, on jest łysym cwelem, kurwa, też i ma mordę jak kartofel, jak już chcemy tutaj, jak już te, teraz fizy- fizyczności obrażać.
Sorry, Twitch Administration.
Jeszcze coś, chłopcze?
E, mam do ciebie pytanie.
Chłopcze, jakiś konkret, bo tak bredzisz, bredzisz, chłopcze, bredzisz.
Nitrozyniak, mam do ciebie też pytanie, ale dobrze, daj mu odpowiedzieć. E, mam do ciebie pytanie, bo Jacek tutaj zadeklarował, że w dwa tysiące trzydziestym roku, i mówi, że mówi to śmiertelnie poważnie, będzie kandydował na prezydenta. Co ty o tym sądzisz?
Sądzę o tym, że Jacek Murański nawet nie wie, że w dwa tysiące trzydziestym roku nie będzie wyborów na prezydenta. Więc chyba na tyle poważnie biorę jego kandydaturę.
Dokładnie będą, no, no, to, no jak mam, jak mam traktować poważnie gościa, który twierdzi, że używa jakiegoś argumentu, a to jest brednia. No. Ta kadencja kończy się w roku dwudziestym piątym, kolejne wybory, lekko licząc. Więc informuję cię, Polsce, w Polsce kadencja w przeciwieństwie do parlamentarnej trwa prezydencka pięć lat.
Pięć lat. Mhm.
Teraz wybory będą w dwudziestym piątym. Nitro, dwadzieścia pięć plus pięć to jest?
Halo?
Okej.
Ile?
A to, to akurat, nie, to akurat, to akurat muszę przyznać, trochę się majtnąłem.
Majtnąłeś się, bo jesteś majtkiem, no to się majtnąłeś, no.
No ale to wiesz, to jest, to jest jedyna, stary, stary, to jest jedyny raz, to jest jedyny raz, kiedy, to jest jedyny raz, kiedy będziesz miał rację podczas tej dyskusji, więc możesz sobie piątkę wbić.
Jeszcze podpiętym pod pampersy, więc majtnąłeś się, no.
Ale kto wie, może będą jakieś przyspieszone, nikt nie wie, jak to będzie.
A to nie życzymy, nie
Oczywiście to nie jest y, mo- moja
No
życzymy, ale to
groźba, nie życzymy,
raczej,
tylko, tylko w
tak, tak.
raczej pre- wyborów na prezydenta nie przyspieszają, w przeciwieństwie do, do parlamentarnych.
przypadku śmierci.
No ale spoko. Możesz winsować.
Różne rzeczy się mogą wydarzyć, oczywiście jeszcze.
Wow, pierwszy raz wygrałeś. Jak jeszcze masz coś mi do powiedzenia, nie wiem, ojca mi nawyzywasz, matkę, siostrę, babcię, syna,
A ja mam pytanie, bo miało dojść do
Ale...
dziewczynę.
waszej konfrontacji.
Mhm.
E, była umówiona jakaś przed walką Nitrozyniaka. Czemu do tej konfrontacji nie doszło?
Bo przyszedł Jacek Murański dzień przed walką, a następny dzień, y, czyli w dniu, kiedy odbywała się walka, y, no nie, akurat nie byłem w stanie, żeby chodzić i jakichś wywiadów udzielać ludziom, kurwa, odlepionym.
Okej.
Jest to chyba w miarę zrozumiałe, nie? Że w, w, w Fight Dayu się nie skupiamy na takich rzeczach.
No to za to się dzisiaj, dzisiaj się za to, Siergiej, ładnie wyświetliłeś. Także chłopcze, dziękujemy ci.
Ale, ale wiesz co, będziesz tutaj, będziesz tutaj za każdym razem, będziesz za, za każdym razem nie pomawiał odnośnie, jakobym był Rosjanem. Dobrze wiesz, jakie to, yy, wiesz, bo jest x osób,
Rosjaninem. I to, i to nie pomawiam, tylko to są twoje słowa. Ja używam jako argumentu twoich własnych słów.
stary, jest, jest x,
Ty się tym chwaliłeś.
jest x osób.
I w kontekście tego, że życzysz Polsce wprost rosyjskiej okupacji i jednocześnie mieszkając we Wrocławiu mówisz o tym mieście Breslau i twierdzisz, że Polaczki się mają niemieckiemu panu kłaniać, to wiele tłumaczy.
Kurwa, nie drzyj się. Nie drzyj się, bo już mnie męczysz.
To tylko tyle i aż tyle. To bardzo dużo mówi o tobie. Tyle.
Już? Skończyłeś?
Dla każdego średnio inteligentnego widza ten przekaz jest oczywisty.
Jednak nie.
No.
Właśnie dla każdego średnio inteligentnego widza w momencie, kiedy Rosja napada na Ukrainę, a ty chodzisz i kurwa jak mantrę powtarzasz, że moja matka jest Rosjanką, babcia kurwa, do mnie się zwraca Siergiej, budujesz, budujesz kurwo, zamknij ryj kurwa, budujesz, budujesz taką kurwa narrację, jakobym ja po części był winny
Babcia, babcia, sam się, nie ja powtarzam, powtarzam po tobie, powtarzam twój przekaz. Chłopcze, chłopcze,
No ale daj mu powiedzieć,
kurwa tego, co się dzieje na świecie.
powtarzam, ale ja, bo on zaraz kłamie i nie mogę, muszę to sprostować.
Jacek, nic nie słychać.
Nie, po, nie, nie powtarzam jak mantrę, tylko chłopcze, powtarzam po tobie. Siergiej, po tobie powtarzam.
Nie no idiota kurwa, jesteś kurwa łysym idiotą. W wieku pięćdziesięciu lat zamiast kurwa bawić się z wnuczkiem, to ty chodzisz kurwa po programach i wyzywasz kurwa dwudziestolatków. Chciałem ci pogratulować, jesteś naprawdę kurwa wybitny.
Ja stwierdzam fakty, nie wyzywam. Stwierdzam fakty.
No, masz już bliżej niż dalej, więc kurwa, no, winszuję temu, jak y, spożywasz swoje ostatnie lata życia.
To wyjdź na trzeciego po reporterze i po tańculi, to zobaczymy, czy mam bliżej niż, niż dalej.
Wow.
Bo jesteś ode mnie o ile tam? dwadzieścia siedem lat młodszy.
Po, pie-
Czy dwadzieścia...
Myślisz, że byłbyś w stanie trzecią walkę stoczyć?
po pierwsze cię na to nie stać, a po drugie, kurwa, to jest twoje niespełnione marzenie.
Tegoż, tego, tego szczura? Tego szczura?
No ale będziesz już zmęczony po dwóch walkach.
Z dwoma połamanymi rękami. Ale to oczywiście, na trzeciego niech wychodzi.
To, to, to zobaczymy, kto ma bliżej niż dalej. Ej, małolacik w krótkich spodenkach. To zobaczymy, kto ma bliżej niż dalej. No. Na zmęczonego podwójną walką wychodzisz?
Wiesz, to, że ty chodzisz w ortalionowych kalesonach, to nie jest moja wina.
Ale wychodzisz? Ty.
Nie stać cię na to.
Chłopcze, wychodzisz? Na zmęczonego, jak to mówisz, starego, starego dziada i tak dalej, który ma bliżej niż dalej.
Nie stać cię na to.
E, wychodzisz na trzeciego?
Powiem ci tak, jesteś kurwą niewartą atencji, więc to jest chyba ostatni raz, kiedy ja z tobą w życiu rozmawiałem i nie próbuj do mnie podchodzić w życiu realnym, bo gdzieś się przetniemy.
No dobrze, myślę, że na tym zakończymy, jeśli chodzi o rozmowę. Dzięki Nitro, że odebrałeś od Fejmu.
No, trzymajcie się.
Odebrał ode mnie, bo chciał sobie ze mną porozmawiać, tylko mu nie wyszło.
Na razie. No dobrze, ale czy uważasz, że taka pyskówka, e, gdzie w ogóle pobiło to rekord oglądalności, jeśli chodzi o programy Fejmu, e, czy to wpłynie pozytywnie na twoją przyszłą kampanię wyborczą?
Ale nie wiem, o czym mówisz, co pobiło programy Fejmu.
E, pobiliśmy rekord, dostałem na ucho taką informację, że było najwięcej osób. Natomiast moje pytanie, czy taka pyskówka pozytywnie...
To nie jest... Pys... Nie, nie, z mojej strony to są merytoryczne argumenty i niech każdy sobie wyciągnie własne wnioski. Ja nie agituję.
No ale taka pyskówka pasuje dla prezydenta, nie będzie to później wyciągane podczas kampanii wyborczej?
Ja nie... Ja prowadzę merytoryczną rozmowę na argumentach. To, że ktoś używa słów takich, jak używa ten Siergiej, to ja na to nie mam wpływu. Ewentualnie mógłby ktoś go uciszyć, ale też jestem generalnie za tym, żeby się dać wypowiedzieć. Nawet jak ktoś mówi głupoty. No to mówił, mówił, mówił.
No okej.
Ja opieram swój przekaz na argumentach. Do ilu to widzów dotrze? Nie wiem, ale kropla drąży skałę.